Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Andrzeju, bracia kapłani, drogie siostry zakonne, przedstawiciele władz parlamentarnych, samorządowych, asysto liturgiczna, wszyscy ci, którzy jesteście w najpiękniejszych na świecie strojach łowickich. Wszyscy bracia i siostry, a szczególnie ci, którzy modlicie się z nami za pośrednictwem Radia Wiktoria. I drodzy chorzy, chcemy powiedzieć szczególnie wam, że o was pamiętamy. Jeden ze świętych kiedyś wygłosił najkrótsze kazanie na Bożym Ciele. Niektórzy mówią, że też i najpiękniejsze. To był święty Jan Maria Vianney, kiedy było Boże Ciało. Trzy razy palcem wskazał na tabernakulum i powiedział trzy słowa. On tam jest. Trzy razy powtórzył, on tam jest. On tam jest. Zakończył kazanie. I była cisza. Tak sobie myślę, że może, może i nam potrzebne jest więcej ciszy, żeby sobie uświadomić, co świętujemy. Oczywiście procesja jest najpiękniejsza na świecie, ale ona jest druga. Pierwsza jest żywa obecność Pana Jezusa. I dlatego tutaj jesteśmy. Nie dla procesji, tylko dla Pana Jezusa. W kawałku chleba za chwilę na ołtarzu będzie żywy Pan Jezus. I pójdziemy ulicami miasta, aby powiedzieć, że my w to wierzymy. Powiedzieć wszystkim, że my w to wierzymy.
I wiemy, jak bardzo ważne to dzisiaj jest świadectwo dla miasta, dla, dla kraju, dla, dla całego świata. Boże Ciało to tak naprawdę to powinna być tęsknota. Usłyszeliśmy Ewangelię, Pan Jezus chce spożyć Paschę, ostatnią wieczerzę. Posyła, posyła dwóch spośród swoich uczniów i mówi tak: idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, żeby mógł spożyć Paschę. I on wskaże salę dużą, usłaną i gotową. W tym zapisie Ewangelii jest takie słowo, że to miejsce wskaże człowiek niosący dzban wody. Miejsce na Paschę wskaże człowiek niosący dzban wody. I tu nie chodzi o sam dzban, nie chodzi o tego człowieka, tylko chodzi o tę wodę. Wiemy, że woda gasi pragnienie. Właściwie bez wody nie ma życia. Bez wody umierasz. I ten człowiek w Ewangelii wskazuje ci miejsce, gdzie, gdzie będzie życie, gdzie będzie prawdziwa woda, która gasi każdą tęsknotę, każde pragnienie. To jest wieczernik, który zapewnia, napełnia wszystkie twoje tęsknoty. W wieczerniku Jezus gasi tęsknoty. I wiemy, że największą z nich jest miłość. I, i mamy wiele tych tęsknot za miłością. One naprawdę są przeróżne. Ale dzisiaj w Boże Ciało Pan Jezus chce powiedzieć, że właśnie tutaj na ołtarzu wszystkie twoje pragnienia stają się wypełnione.
Bo, bo jest Ci gotów dać wszystko. Najczystszą, najpiękniejszą miłość, która płynie z tej najświętszej ofiary. Płynie z tego, że Pan Jezus daje swoje życie za nas. I za taką miłością tęsknimy. I Boże Ciało to jest yy, przemiana siebie. Słuchający Jezusa pytali ze zdziwieniem, jak On może nam dać swoje ciało na pożywienie? Jak On może dać nam swoje ciało na pożywienie? I dzisiaj mamy odpowiedź. Okazało się to dosyć proste, bo spożywanie ciała Pana Jezusa nie polega tylko na przyjęciu Komunii Świętej. Przyjąć ciało Pana Jezusa to wejść z Nim w tę tajemnicę Paschy, umrzeć i narodzić się na nowo, wyjść innym człowiekiem, napić się tej wody, która daje prawdziwe życie. W tym tkwi, tkwi istota naszego dzisiejszego świętowania. Obrzędy, znaki to są rzeczy drugie. To są pewne formy, ale trzeba bardzo głęboko wejść w treść. I kto przyjmuje ciało Pana Jezusa, tak naprawdę odradza się. Odradza się duchowo. I dlatego tutaj jesteśmy, bo tego bardzo pragniemy. Jakkolwiek mamy rozproszenia i, i będzie dużo przeżyć, ruszymy z procesją, to zapatrzmy się w Pana Jezusa przede wszystkim. Naprawdę niech nas nie interesuje to, co z boku. Zapatrzmy się w Pana Jezusa. On tutaj jest pośród nas. On tutaj jest. On tutaj naprawdę jest, jest najważniejszy. Niech taki duch towarzyszy nam w tym naszym pięknym łowickim świętowaniu. Amen.